Marko, witamy w Koronie. Skąd taki wybór klubu?
Pa imam sve odlične informacije o nogometnom klubu Koroni, to je odličan projekt i, i, i odlučio sam prihvatiti ponudu Korone i pomoći im da se vratimo u ekstraklasu.
Wiem, że była kiedyś propozycja z innego polskiego klubu, z Legii Warszawa. Wiem, że nie wypalił ten transfer, ale byłeś też w innych zagranicznych klubach. Czy to pomoże Ci z aklimatyzacją w nowym miejscu?
Pa da, bilo je nekog kontakta, ali nisu se klubovi dogovorili, tako da je to iza mene. Ja sam sada skoncentriran samo na Koronu i, i u cilju mi je pomoć ekipi i, i ovo iza mene sad šta je bilo, kako je bilo, to nije bitno, ali sada je fokus samo na Koroni i to je to.
Jakim jesteś zawodnikiem? Jak byś się scharakteryzował?
Pa sigurno da bi je najveća karakteristika tehnika i, i šut, i tako da ću pokazati to na, i na terenu, što je na kraju najbitnije.
No to Marko, ostatnie pytanie. Co chcesz od siebie dać drużynie? Co byś chciał powiedzieć też kibicom na przywitanie z nowymi barwami?
Pa sigurno ću dat sto posto od sebe za ekipu, jer borimo se svi za jedan cilj, a to je prvo da uđemo u baraž, pa onda da se vratimo u, u ekstraklasu, što je što možemo obećati navijačima da ćemo dati sto posto i pokušati ispuniti taj cilj.
Chwała.
Dziękuję.